Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum, nad jeziorem na pograniczu Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, droga morska, Zajordanie, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci światło wzeszło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: Nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Gdy Jezus przechodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: Pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy poszedł stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu.
Ile raz otwieram Pismo Święte, zawsze zdumiewa mnie fakt, jak bardzo w Biblii spełniają się wszystkie zapowiedzi Pana Boga, jak konsekwentnie Bóg realizuje swój plan zbawienia wobec człowieka. Jan Chrzciciel nad Jordanem mówił o tym, że po mnie idzie mocniejszy. Ten, któremu nie jestem rozwiązać rzemyka jego sandałów. On chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem, a ja nie jestem godzien. I dzisiaj te słowa się spełniają. Jan został uwięziony. Można powiedzieć, skończył się czas działania Jana Chrzciciela. Zaczyna się czas Jezusa. Zobaczmy jednak, że Jezus nie rozpoczyna swojej działalności w Jerozolimie, tam gdzie jest świątynia, dom Ojca, tam gdzie przybywają wszyscy ludzie, ale usuwa się do Galilei. Galilea nie miała najlepszej opinii w tamtych czasach. Nie tylko dlatego, że są to tereny rolnicze, że wielu ludzi po prostu tam uprawiało ziemię, ale przede wszystkim tam było wielu ludzi innych narodowości, którzy nie uznawali Boga, ludzi bezbożnych, pogan.
O tej krainie mówi się kraina ciemności, lud siedzący w ciemnościach. Ciemność zawsze jest symbolem zła, symbolem grzechu. Jezus nawet nie zostaje w swoim rodzinnym Nazarecie, ale idzie właśnie tam, osiada w Kafarnaum nad Jeziorem Galilejskim, w języku hebrajskim Kineret. Zauważmy jednak, że tamtędy wiodła droga morska, droga z Damaszku do Morza Śródziemnego. To znaczy, że tamtędy przechodziło wielu ludzi, wielu ludzi podróżowało. Można powiedzieć, że Jezus jest, mówiąc dzisiejszym językiem, przy głównej trasie, a więc tam, gdzie szybko rozchodzą się wszystkie wieści, to nie tylko na teren całego kraju, ale na teren ówczesnego świata. Stolica, jak powiedziałem już, miasto Boga, szczególnie wybrane, jednak tak jak wiele stolic, zajęta często różnymi sprawami, niekoniecznie bożymi, handlem, polityką. Podobnie jest dzisiaj. W stolicach dzieje się wiele rzeczy, nie zawsze jednak bliskich Bogu. To prawda, że do stolic płynie też wielu ludzi, wielu migrantów przychodzi też do naszych miast. Kiedy o tym wszystkim myślimy, wydaje się, że nadszedł czas, ażeby tak jak kiedyś wszyscy szli do Jezusa, teraz ludzie krajów Afryki przybywają do Europy, przybywają z innych kontynentów, ażeby tutaj szukać prawdziwego Boga, szukać Jezusa Chrystusa. I my jesteśmy za to odpowiedzialni, czy ukażemy Go światu, czy ukażemy Go tym, którzy do nas przybywają. To jest nasze zadanie. Bardzo istotne jest to, że Jezus mówi: nawracajcie się. Tak często powtarza się to słowo. Nawracajcie się, to znaczy wracajcie do Boga. Wracajcie do waszego Ojca, wracajcie do domu. Wracajcie do siebie. Kiedy człowiek wróci do Boga, właściwie całe zadanie już jest spełnione. Bo u Boga jest wszystko, co nasze, cała nasza teraźniejszość i cała nasza wieczność.